Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym cotygodniowym rozkładaniu oszczędności do wyzwanek. Ja już na szczęście czuję się coraz lepiej. Głos mi wraca w miarę do normalności, chociaż jeszcze nie jest idealnie, ale ma się ku dobremu. Także mam nadzieję, że u Was też jest wszystko w porządku. U mnie dzisiaj tak pięknie świeci słoneczko, że mam już po prostu takie poczucie, jakby było przedwiośnie. No to zaczynamy tym optymistycznym akcentem. Podpisałam sobie te wyzwanka, gdzie są rzuty kością, ponieważ mam wrażenie, że trochę mi się myliło, którą kością rzucałam do którego wyzwania. No i jednak troszeczkę ilość tych oczek zwiększam, żeby móc sobie nadgonić te wyzwanka. Także tutaj rzucamy kością dwunastościenną. Ok, mamy trójeczkę. Niechaj będzie trójeczka. Zawsze to coś do przodu. Dobrze, kartka z kalendarza. Tradycyjnie będzie to niedziela, czyli tym razem wypada nam dziewiętnasty. Ile my tutaj już mamy? siedemnaście, czyli trzydzieści sześć powinno być. To zrobimy tak i damy dwie dyszki.
A dzisiaj, dzisiaj mamy chyba siedemnasty. Jejku, nie mam na czym sprawdzić. Ale tak, piątek siedemnasty. Nie mam przy sobie kalendarza. I trzydzieści sześć. Jejku, już trzeci tydzień stycznia przed nami. No nieźle. Okej, trzydzieści sześć tygodni. Tutaj znów sobie wrócę do tej mniejszej kwoty. Wrzucimy dwójkę. Tak sobie pomyślałam, że właśnie będę tutaj robić na zmianę, jeśli chodzi o te kwoty, żeby troszeczkę mi się to ładniej rozkładało, bo gdyby wypadło mi właśnie na koniec, prawda, te ostatnie po trzydzieści parę, to nie wiem, czy bym dała radę to pociągnąć. A jednak chciałabym robić to regularnie, żeby każdego tygodnia coś tam wyrzucić. Zerknę tylko, czy dobrze widzicie. Mam nadzieję. Zaraz sobie skorygujemy. Dobrze, walentynki. Tutaj rzucimy też sześciościenną dwa razy. Będziemy zbierać na jakąś mikrorandeczkę. Trzy i, i pięć, czyli osiem. No wezmę dwójkę, a wrzucam dyszkę. I pędzimy dalej. Zimowe wyzwanie od Justynki. I rzucamy jedenaście.
Nie wiem, ile mamy. Czy będzie dziewięć? No tak, okej. osiem, dziewięć i wrzucam dwie dyszki. Dobrze, dobrze. A tutaj na razie te dwa odpuszczam, bo chciałabym, żeby mi jeszcze wystarczyło na coś nowego, a to za chwilkę. Mam nowy segregator z nowymi wyzwaniami. Wyzwania, które już z pewnością znacie, ale nie mogłam się powstrzymać. Ale to za chwilkę. Na razie przebrniemy sobie przez ten segregator i sześćdziesiąt pięć. Ok. Mam nadzieję, że mi wystarczy. <laughs> Trochę tam jest tych pieniędzy, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, co się trafi. Dobrze, drapaczek jest. No i co by tutaj dzisiaj? Może tu. Znowu zaczynamy od piątki, tak jak to było tydzień temu. Dobrze, zróbmy jeszcze raz. Może tu. No i dwadzieścia. Trochę lepiej niż tydzień temu, bo była trzydziestka, ale chcę już tą zdrapeczkę skończyć.
Czyli dwadzieścia pięć. Czy coś tu pokombinuję? Nie pokombinuję. To wrzucamy po prostu. <clears throat> Przepraszam, jeśli może trochę ciszej mówię. Podpięłam sobie specjalnie mikrofon, żeby jakoś ten dźwięk podbić. Ale jakoś tak jak próbuję głośniej, to mi się głos jeszcze mega załamuje. Mam nadzieję, że mimo wszystko w miarę okej mnie słychać. A że niestety w ciągu tygodnia w pracy ten głos mocno nadwyrężam. A plus dwadzieścia pięć. No to w weekend staram się odpoczywać, co by się troszkę bardziej zregenerować. Dobrze. I ostatnie. A tutaj mamy dwadzieścia jeden. Mhm. Więc jakby dodać dziewiętnaście, to by było czterdzieści. Chyba tak zrobimy, wiecie? Żeby tu było okrąglutko, a... A czemu mi się wydawało, że jest dziewiętnaście? Jest dziewiątka. Okej, no to zamalujemy. A, bo jest trzydzieści dziewięć. No nie, trzydzieści dziewięć to na razie za dużo. A chciałabym sobie tutaj zaokrąglić. No to damy w ten sposób i zamaluję dziewiątkę. Widać? Widać. No i mamy to. Oj, tu na razie odkładamy na bok, a zajmiemy się jeszcze tutaj sprawami świątecznymi, wiosenno-wielkanocnymi. Tu wrzucamy siedem. Mhm. Dobrze, będzie drobnymi. Na razie.
Oj, tu by się przydało coś rozmienić, ale mam sporo drobnych, a mało banknotów, więc chyba nadal tutaj wrzucę bilonik. Oj, rzucamy. Siedem. Rozmienię sobie gdzieś tam przy najbliższej okazji. A na razie musi być tak, jak jest. Ważne, że jest w ogóle. Dobrze. I zdrapeczka. Tutaj dzisiaj, nie wiem, chyba tylko jedno pole drapniemy. No tak, jedno. Jeszcze poprawki, jak zawsze. I jakby tutaj wrzucić. Może zrobię tak. Dwa, cztery, sześć, osiem i dziesięć. Na razie pójdziemy z drobniaczkami. Ok, tutaj tyle. No i moja mała nowość, której zbytnio nie planowałam, ale po prostu musiałam. Musiałam, bo myślałam, że się uduszę. W każdym razie, nowy segregator. W temacie moich wszystkich pozostałych, bo bardzo mi się ten motyw podoba, ale jest w innym kolorze, ze świneczką. I tak, pewnie Was nie zaskoczy zawartość. Tada! W środku mamy cały pakiet wyzwań z wiosennego e-booka od Justynki z kanału Budżet Justyny. A, źle tutaj włożyłam, <laughs> ok. Mała wtopa, no ale nic. W każdym razie Um, ogólnie z takich moich subiektywnych odczuć to wydaje mi się, że dosyć sporo jak na moje potrzeby i możliwości już mam tych wyzwań, a tu jednak nowy cały segregator. Ale po pierwsze, no nieziemsko mi się spodobały, to jest tak totalnie mój klimat. Ja jestem taka wsiowa, leśna baba, dosłownie. I to po prostu tak do mnie przemawia jak nic. I stwierdziłam, że będę sobie tutaj powolutku, na spokojnie, tyle ile dam radę, w jak długim czasie dam radę, odkładać pieniądze na no, jeden z najważniejszych celów obecnie moich i mojego męża, czyli na no, nasz własny kąt, na nasz wymarzony dom. Ogólnie kiedyś Wam troszeczkę wspominałam na ten temat. Jest to kwestia <laughs> dosyć drażliwa w mojej rodzinie, jeśli chodzi o budowę naszego domu. I mimo wszystko chcę jak najwięcej pieniążków na ten cel odkładać, bo nie wiem, nie wiemy, jak ta nasza sytuacja się zakończy. Ogólnie dużo nam się rzeczy powywracało, mówiąc tak kolokwialnie. Kupiliśmy naszą wymarzoną działkę, stworzyliśmy, zaadaptowaliśmy nasz wymarzony projekt, no, znaleźliśmy wykonawcę, budowa się rozpoczęła i jak się rozpoczęła, tak na razie totalnie stanęła w miejscu. No, trafiliśmy na bardzo nieuczciwego wykonawcę i teraz bardzo się z nim szarpiemy. Na razie nie ma żadnych wizji, w którą stronę to wszystko pójdzie. No, no, trudny temat dla mnie, ale mimo wszystko, chcąc mieć takie poczucie, że coś w tej materii się jakoś dzieje do przodu, mimo że fizycznie wszystko utknęło w martwym punkcie, to chcę mieć takie poczucie, że, że coś tam jednak do przodu się dzieje i powiedzmy, że ten segregator to będzie mój taki, nie wiem, tracker postępów, <laughs> czegokolwiek, bo mm, tak naprawdę mm, dosyć realna staje się opcja, że jeżeli gdzieś tam prawnie już troszeczkę będziemy bardziej wiedzieli, na czym stoimy, no to być może mm, uda nam się tą działkę sprzedać i po prostu kupić nowy, nowy, no nie nowy, raczej nie nowy, raczej na pewno dom z drugiej ręki, taki z duszą do remontu, ale no żeby to już był gotowy dom, mając te różne doświadczenia zebrane, które mamy teraz. No i co za tym idzie, no chcemy mieć jak najwięcej gotówki, żeby no nie iść w kredyty, a jeśli już, to no jak najniższe, prawda? No myślę, że też z tej sprzedaży działki już i tak byśmy wyszli przynajmniej chociaż trochę na plus, bo przez te lata ta działka z pewnością zyskała sporo na wartości, także tutaj nie bylibyśmy aż tak turbostratni. No ale wiadomo, w przypadku budowy, kupna nieruchomości, cokolwiek z tym związanego, no im więcej funduszy, tym lepiej, bo to trochę taka studnia <laughs> bez dna. No ale dobra, bo się trochę uzewnętrzniłam, ale chyba potrzebowałam sobie troszeczkę ulżyć i tak do Was pogadać, bo w tym momencie no mam trochę ten gorszy okres, jeśli chodzi o przeżywanie tego <laughs> tematu. Raz jest troszkę lżej, raz jest no, trochę gorzej, tak jak teraz, więc trochę Wam się tutaj wygadałam i może będzie trochę lżej. Anyway, wrzućmy tutaj coś. Niech mam to poczucie, że ten fundusz rośnie, że coś tutaj się <laughs> dzieje. Dobrze, tutaj sobie zaplanowałam, gdzie moja kosteczka, że we wszystkich tych wyzwaniach typu rzuć kostką będę rzucała kostką dwudziestościenną. A tam, gdzie są gotowe kwoty, no to wiadomo. Ach, jeszcze chciałam inny pisaczek. Taki złoty. Ok, dobrze, poczekajcie sekundkę, zaraz wracam. Dobrze, jestem z powrotem. Mam mój złoty pisaczek. Tak sobie wymyśliłam, że tutaj będzie na złoto, na bogato. Więc zaczynamy. Zobaczmy. I tutaj też nie planuję w ogóle prowadzić statusów. Jak uda mi się uzbierać e, wszystko, wszystko zamaluję, wszystko odhaczę. Wtedy sobie podliczę i mam założoną lokatę, jeśli chodzi o fundusze właśnie na, na budowę, na dom, cokolwiek z tym związanego, więc tam sobie wtedy tą całość wpłacę. No to zaczynamy. Ruszamy. piętnaście, I ups, że samo zadecydowało. dziewiętnaście. Czyli to będzie razem trzydzieści cztery. No i już nam wszystkie banknoty poszły, ale to nic, może zróbmy tak. Dam radę? Nie dam rady. Przekombinowane. Zrobimy w ten sposób i monetki do środka. Dobrze. Tutaj z rzutami kostką na razie damy sobie spokój, ale możemy wrzucić tutaj dwie dwójeczki. Ok. Tutaj myślę, że też dwie piąteczki. Mam nadzieję, że to Wam nie zasłania ten dziabąk. Hmm, ok, nie przebija. Dobry znak. I wrzucamy. A, i tu jeszcze jest coś tam na jedyneczki. Tutaj w sumie trochę jedyneczek można by wrzucić te trzy, bo mam ich sporo. Trzy złote.
No, właśnie taki domek mi się marzy, jak na tej <laughs> ilustracji. Także niechaj te wyzwania mnie motywują, żeby się nie poddawać w tym temacie, bo powiem Wam szczerze, że momentami jest blisko. A tutaj... O, trójki nie wrzuciłam, no przecież. A potem bym się zastanawiała, nie? Kiciulek. Widzę, że tu jest czwórka, to też damy sobie w złotówkach. I słuchajcie, to by było na tyle na ten moment. Także cieszę się, że już coś tam udało mi się włożyć tutaj do środka. Wiecie, to tak psychologicznie po prostu, niechaj działa. <laughs> Dobrze, kochani. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za Waszą obecność. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się już niebawem, bo pewnie na podsumowaniu trzeciego tygodnia. Tak? Tak, trzeciego tygodnia budżetowania w styczniu. Nie jestem pewna, czy wrzucę filmik w niedzielę, ale jeśli nie w niedzielę, to na pewno w poniedziałek. Ściskam Was jeszcze raz, jeszcze mocniej. Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!